Witam serdecznie, jestem Ani i witam w grze Superhot. No, przyznam szczerze, że od dłuższego czasu miałam ochotę na jakiś fajny F P S. Ja bardzo lubię F P S i pomyślałam sobie, że taka odmiana będzie bardzo przyjemna, tym bardziej, że ta gra jest dosyć nietypowa i zbiera same, e, zbiera same komplementy i dobre słowa. E, no wszystko się wyjaśni w grze, bo to nie ma sensu jej opowiadać, bo ona jest dosyć specyficzna. To drapanie, które słyszycie, to, to nie mój komputer. Nie, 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 absolutnie. To ten tutaj. <laughs> Okej. To jest fajne, że to wygląda jak D O S po prostu. Superhot X, czytaj to. Znowu przestawiamy pełną wersję gry Superhot, wydano, aha, na Superhot Game. Dobra. E, to może replace. Aha, że to, to można oglądać e, replaye akcji, które się, które mają miejsce w grze. Okej. To chyba z tym zaczynamy, tak? E, ale ja jeszcze poruszaj się klawiszami, celuj myszką. Okej. Ale to nie ja go zastrzeliłam. Czas rusza, gdy się ruszasz. Tak, to wiem. Właśnie na tym polega specyfika. Ło. Muszę ją trochę rozkminić. Właśnie to jest to. Uuu. Myślałam, że cię trafiłam, gnojku.
Super.
Super.
Super. Hot. Super. Hot. Super. Hot.
Okej. Można przy... Po... Dobra. Podnieść broń. Można... Ło. Oj, zaraz, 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 zaraz. A, kurczę. Dobra. Yy, lewej, nie wiem, czy prawej myszy to można tam sieknąć go bezpośrednio. Kurde, nie doczytam. O, następny gnu-, gnujek. Aż to nie jest takie łatwe. O! Dobra, nas-, To nie jest takie proste, kurde felek. Może, nie wiem, najpierw tamtego trafimy. Tu trzeba taktycznie do tego podejść. Chyba jeden strzał wystarczy, widzę. Następny się pojawia. O, następny z bronią. Dobra, lecimy dalej. Nie, spiesz się, dobra, wiem. Uj. Teraz muszę dotrzeć do tej broni. A to... A. O co chodzi? Nie powinnam tego robić, tak? Zaraz. Zakładam, że muszę chwycić tą broń. Sądzę wręcz, że powinnam się spieszyć. Dobra, niech ona sobie poleci. Okej, oni stoją w miejscu. Możesz to wziąć z tej odległości? Ups. A. Ups. Trafiony? A, elegancko. Ha. Pudło. Prawy przycisk. Pyk! Yeah! I jeszcze poprawka. Szklany gnojku. Tylko ja teraz broni nie mam i nie, to nie jest fajne. Ten zacznie zaraz do mnie strzelać. O, o. O, o, o. Mhm. A. Możesz się nie ruszać. Dziękuję. To jest jeszcze jedna w razie czego. O, o. O cholera. Aha, on robi to samoczynnie. Dobra, bierz kolejną. Dobra. Eleganciaro. Chyba. Następny gnój. Dobra, lecimy dalej. Chodź z nami. O, o. O, krótki dystans. O, shit. O, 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 o. Robi się gorąco. Gnoju. Nie, nie, nie. <gasps> Shit. Trzeba oszczędzać kulę.
Dobra, teraz tutaj pojawią się. Trzeba jednak tu oszczędzać kulę. Cholera. O, o. Okej. Cholera po mnie. O. Dobra, lecimy dalej. Gdzie ja jestem? Wcale... Co to było? Nieautoryzowany dostęp? Yy, co tu się dzieje? <gasps> Co tu się dzieje? Matrix się popsuł. Nowa wiadomość, nowa wiadomość, okej. Yy, klawisz yy, Enter. Bo nie chcę odrzucać. Co mi tu napisali? I jak? Pisz, co jak? Ja mam coś napisać? Pomysł ci... Czeka. Pomysł ciekawy, ale nie do końca wiem, co mam robić. Byłem chyba w jakiejś fabryce, potem ul- uliczce i w metrze. Jakby co to ja to, ja to piszę oczywiście. Metrze. Enter. Czekaj. Lol. To super. Każdy ma coś innego. To ekstra. Można i tak to określić. Na samym końcu są błędy. Wyświetla się nieutar- nieautoryzowane coś tam, coś tam. Po czym wywala mnie z gry. Aha. A tak. Zaktualizowali już ten krak. Żeby to naprawić, wysyłam... Nowy plik jest nowy plik jest mniej błędów. Aha, no dobra. To jedziemy. No nie wiem, czy jest mniej błędów. A, okej. To takie przejście fajowe. W, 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 spacja. Aha, mam to przeskoczyć. Okej. Ała! Nie zdążyłam. <laughs> Ale ja nie mam broni! Szybko, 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 Jezus! O Jezus! Aj, come on! To bardziej chodzi o taktykę. Nie tyle, nie tyle... Yy... O, kurde! <laughs> Tutaj chodzi bardziej o taktykę, a nie... Nie. Cholera, nie mam broni. Masz jeszcze ten, ten strzela gnój do mnie. Gdzie on jest? Bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. O cholera. Nie spodziewałam się z tej strony. Kurde, no. Skacz. Siur. Kurde, bierz. Dobra. Ale nie mogę marnować kul. Gdzie jeszcze? Jasny gwint. O, o. Chyba już mam niewiele kul. Jeszcze kto? Oj, szlak. O, szlak. O, szlak. Bierz, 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 bierz. Bierz, bierz. <laughs> Shit. Kurde, to nie jest takie proste. O, o. O, w końcu może jakieś będę miała szansę. Kto mnie trafił? Kurde. Okej, okay, teraz będę miała taką taktykę. Jestem cwańsza. Okej. Mam nadzieję, że się kolejny tutaj nie zrespawnuje, bo może on się tutaj znowu jakiś zrespawnował. Ale mnie zaskoczył. Muszę się oglądać za siebie, bo nie wiem, czy on się po, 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 o, o. Bierz, bierz, bierz. Cholera, cholera. Okej. Teraz tu. O, o. No! Nareszcie, jerane, ale się namęczyłam. <laughs> Trzeba tu działać bardzo taktycznie, złe miejsce. O, o. O, o. Okej. Właśnie o to chodzi, żeby zorientować się w terenie. Kurde. Mm.
To była dobra miejscówka, ale taki nie. Kurde. No, stary. Cholera jasna. Cholera, zniszczyłam broń. Nie to chciałam zrobić. O nie. Już będzie zaraz chyba po mnie. Gdzie ta broń? Bierz. Bierz, bierz. Błagam, bo chciałabym już to przejść. Ach, w końcu. Dobra. O rany. <laughs> Już trochę za dużo było tej samej lokacji. Gra jest naprawdę trudna. Broń biała? O, o. O, o. Broń biała, tylko teraz od kogo tu zacząć? Dobra, zacznijmy od tego. Bierz. O, cholera, nie zdążyłam. Od którego tu zacząć? <laughs> To nie była dobra technika. Pałka mi jest potrzebna. Cholera. Cholera. Bierz ją! Jest! Dopiero co? O, o. O kurde. Będzie słodko. Dobra. Okej. Okay. Powolutku. Okej. <laughs> Trzeba mieć... Dobra, ten już jest załatwiony. No. I, i, i. Okej. Poszło. Aż się namęczyłam.
Okej. Teraz się ktoś tu pewnie pojawi. Oj, już tutaj słyszę. O! Dobra. Dobrze, że można tak na odległość ich walić. Dobra, ten jest załatwiony. Tutaj nie ma nikogo. Butelka by się przydała. Powolutku. Mam nadzieję, że się w kibelku nie zrespawnują. Powolutku. O, tamten chyba ma broń. Ło. O kurde. To chyba jest jakiś... Jezu. Z butelkami mam walczyć? To jest nie fair. Ale ta broń to by się przydała jego. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Yeah! A, już. O, aż mnie pałą załatwił. Dobra. Okej, w tym miejscu się zatrzymam, bo gra jest naprawdę dosyć trudna i te lokacje trzeba po kilkanaście razy podchodzić, ale to pewnie o to chodzi, bardziej aspekt taktyczny niż tylko strzelanie, ale bardzo mi się podoba. To jest, to jest taka dosyć nietypowa gra i rzeczywiście trzeba główkować, jak tutaj zacząć, żeby, żeby ujść z życiem i dokończyć zadanie. Okej, ale w tym odcinku to będzie wszystko. Jak zwykle dziękuję za wszelkie zainteresowanie tym, co robię. Dziękuję i do usłyszenia.